Proszę Państwa, otwieram pięćdziesiątą piątą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Puchaczów. Serdecznie witam wszystkich y, przybyłych. Sesja jest zwołana na wniosek pana wójta. W porządku obrad mamy y, otwarcie sesji i podjęcie uchwały w sprawie zmian budżetu, wieloletniej prognozy finansowej i zamknięcie obrad. Przechodzimy do punktu pierwszego. Podjęcie uchwały. Słucham? Zaraz, zaraz. Przechodzimy do pierwszej uchwały, do podjęcia uchwały w sprawie zmian w budżecie. Proszę, potwierdźmy swoją obecność.
To poprawka, proszę panią skarbnik.
Autopoprawka do uchwały budżetowej w zakresie tym, co było na komisji budżetowej, tylko taki porządkujący załącznik numer sześć. Tutaj został Państwu to rozdane, załącznik numer sześć w zakresie podziału środków z Nowego Ładu, już takie porządkujące na skutek zmian, które były omówione na komisji budżetowej i które były zawarte w uchwale budżetowej.
Dobrze, czy jakieś pytania odnośnie tej uchwały? Była szeroko omawiana na komisji. Nie widzę, w takim razie przechodzimy do głosowania. Kto jest za jej przyjęciem? Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie, dwanaście głosów z, za, przy oczywiście dwunastu obecnych. I przechodzimy do punktu następnego, podjęcie uchwały w sprawie W P F, oczywiście zgodnie z przyjętymi zmianami w budżecie. Jakieś pytania odnośnie tej uchwały? Nie widzę, przechodzimy do głosowania. Kto jest za jej przyjęciem? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta, jedenaście głosów za, przy jednym przeciwnym. Jak to ja? Dobra, to bez znaczenia, nie będziemy robić reasumpcji. Jest. Przepraszam, dlatego, że jestem chora po prostu. No nic, proszę Państwa, dziękuję za przybycie i zamykam pięćdziesiątą piątą sesję Rady Gminy.